Witajcie, z tej strony Lyokoheros. Zapraszam na kolejny, 20 już odcinek Głosu Cyfrowego Morza, czyli drugą część historii działalności KLPX. Wiem, że trochę czasu minęło, powinienem był to pewnie szybciej nadrobić za ten brakujący bodajże 11 dzień, ale no tak się składa, że <laughs> no cóż, akurat tydzień literacki dość mocno mnie zajmował i mam nadzieję, że jednak się nie obrazicie, że będzie później, a za to będzie trochę więcej moich prób literackich. No myślę, że niektóre były bardzo przydatne, ale w sensie faktycznie pozwoliły mi podszkolić warsztat, takie mam uczucie, więc no może dzięki temu też lepszy będą rozdział powrotu Ksany, ale nie przedłużając nadmiernie tego wstępu, przejdźmy do historii. Ostatnio mówiliśmy początku lat, czyli rok 2010, 11, 12, w którym powstała strona. Teraz najwyższy czas na kolejne lata, czyli przede wszystkim rok 2013, czyli pierwszy taki pełny już rok działalności nowej strony. Już w styczniu, pod koniec stycznia pojawił się drugi rozdział Powrotu Ksany. Później pojawił się także trzeci, w lutym jeszcze, ale no niestety akurat była to pierwsza i bodajże jedyna chyba nawet taka, przynajmniej jedyna, którą mogę sobie przypomnieć, awaria serwerów, podczas której to znikła część zawartości strony, to znaczy ta część, która była w danym czasie zrobiona, więc musiałem przywracać to, co zniknęło, czyli chociażby właśnie ten trzeci rozdział. No ale mimo to strona jakoś tam się rozwijała, mimo tych początkowych trudności, mimo tego, że też nie zawsze wtedy potrafiłem znaleźć czas, musiałem go dzielić, wiadomo, między fandom a naukę, nadal muszę i wychodzi mi to jak wychodzi, mogłoby lepiej. Później oczywiście w kwietniu mieliśmy 10. numer wiadomości Kadik, czwarty rozdział 24 czerwca. W sierpniu powstała też strona na Facebooku, którą tutaj właśnie widzicie, oraz logo. Jest to już tak naprawdę któraś wersja tego loga. Tak naprawdę tutaj na tym profilowym jakby zdjęciu strony widzicie starszą wersję.
To dla mnie, o ile pamiętam właśnie niejaki Dominik Balasiński, a w każdym razie pomógł mi ze zrobieniem tego. 28 sierpnia stało się ono też logiem strony. Później w lipcu, konkretnie przez 3 dni trwający, od 8 do 10 lipca odbył się pierwszy tak zwany zlot dla Poznania. Był to niejako spadkobierca tych zlotów liokowych, które się wcześniej działy, właściwie który się raz wydarzył w 2011, kiedy to postanowiłem wziąć sprawę we własne ręce. Później na forum zapadła decyzja, no dobra, został wybrany Poznań, to w kolejnym roku wybieramy inne miasto. Decyzja padła na Bydgoszcz, najwięcej głosów dostała. Była jedna użytkowniczka, która faktycznie chciała coś zrobić. Ja starałem się w miarę swoich możliwości zdalnie pomóc, przynajmniej tak na forum to wszystko organizacyjnie robić. No niestety wtedy nie było już takiego samozaparcia i ostatecznie się to nie odbyło. Dlatego właśnie w kolejnym roku, czyli 2013, stwierdziłem, że muszę wziąć sprawę w swoje ręce i zacząłem właśnie na własną rękę tą inicjatywę, którą nazwałem Zlotem dla Poznania. Tutaj oczywiście celowo zrobiona gra słów. Oczywiście widoczna tylko w mowie i zanikająca, gdy mamy zapis, bo wtedy albo Poznania to albo od Poznania, albo od Poznań, no i to już widać. Później był kolejny rozdział Powrót Ksany, 5, 6, 9, 26 sierpnia. Później długo się rzeczy nie pojawiały. No głównie, że tak powiem, względy szkolne to były. Później rok 2014. 11 lutego, 11 numer wiadomości Kadik. No, było to już też z pewnymi tutaj opóźnieniami. Ponadto 7 maja powstała grupa działalności KLPX na Facebooku, ale na dobrą sprawę grupa ta, no cóż, była pewnym niewypałem, gdyż tak naprawdę i tak nadal większość rzeczy rozgrywała się na stronie. Tą grupę założyłem między innymi po to, by móc robić różne ankiety, w których można by na przykład dodawać własne opcje, głosować na wiele, ale okazało się, że no, nie miało to wielkiego odzewu, nie było widocznie aż tak bardzo potrzebne. Później kolejne rozdziały Powrót Ksany, 7, najpierw 11 maja, potem jeszcze wiadomości Kadik, potem rozdziały 8 i 10, a 11 sierpnia drugi zlot dla Poznania. To oczywiście nie wszystko, tylko połowa roku, mniej więcej. Otóż 16 sierpnia zacząłem współpracę ze spisem opowiadań prowadzonym przez niejaką Lyoko Angel, która co prawda okazała się no, taką dość jednak fałszywą osobą, bo i cyniczną.
Nie jest to może aż mocno publicznie znane, ale sama mi to napisała, że cała jej bytność w fandomie, całe jej angażowanie się było dla niej tylko jednym wielkim socjologicznym eksperymentem, czy my naprawdę tak serio jesteśmy zafascynowani kodem Lyoko, i potem stwierdziła, że opuszcza ten nasz chory światek. To są jej słowa, które może niedokładnie, ale cytuję. No cóż, trochę szkoda. Ostatecznie później wpis przeszedł w ręce Jeremiego 96, który, o ile mnie pamięć nie myli, prowadzi go do dziś. W pewnej współpracy z Azize, która zajmowała się chyba nową szatą graficzną, ale to już są, wiecie, to jest już bardziej obecna historia. A my już zostaniemy przy historii KLPX i przy roku 2014, gdzie w sierpniu również próbowałem nawiązać współpracę ze stroną kodlyoko.pl. No niestety za bardzo się to nie udało. Przy czym ważna rzecz, to nie było ani to samo, co stare kodlyoko.pl istniejące do 2010 roku, ani też nie był to ten sam projekt, co codelyoko.pl, które ostatecznie wyszło z tego samego forum. Był to inny projekt, strona faktycznie powstała i no nawet nie najgorzej się to wszystko zapowiadało, ale no ostatecznie po paru latach, nie pamiętam, czy to były 2, 3, czy coś takiego, ale no strona też padła. W zasadzie wszystko tam, co ciekawe, kręciło się głównie wokół serwera Minecrafta stylizowanego na Lyoko. Od początku wydawało mi się, że to są, no cóż, że takie coś to jest trochę jak kolos, to jest taki trochę kolos na glinianych nogach, to prędzej czy później musiało upaść. No, okazało się, że no niestety faktycznie tak było i upadło. W listopadzie zgłosiłem się też do głosowania na bloga roku. Było to prowadzone w blogosferze polskiej wówczas takie głosowanie. No, wyniki były na początku 2015 i nawet <laughs> otrzymałem wyróżnienie od Rady Głosowania, co mnie bardzo cieszyło. A później w grudniu powstały kolejne rozdziały Powrotu Ksany 12, 13, czyli jak widzicie była już osiągnięta połowa pierwszego tomu. Poza tym zostało też opublikowane pierwsze inne opowiadanie, razem mniej więcej z 13 rozdziałem Powrotu Ksany, niedługo po nim w zasadzie, tego samego dnia, czyli Ten dom skrywał tajemnicę. Co ciekawe, to opowiadanie, które napisałem tak naprawdę jako swoją pracę dodatkową jeszcze w gimnazjum. Później pokazałem ją mojej polonistce w liceum i nawet na konkurs została wysłana. No, nie, nic nie zająłem, ale no dobrze generalnie ta moja polonistka oceniła, chociaż no wiadomo, teraz dostrzegam w niej różne pewne niedoskonałości.
Ale to był taki trochę właśnie mój pierwszy eksperyment właśnie taki liokowy, pisarski z czymś innym niż Powrót Ksany. Myślę, że no, nawet w miarę udany jednak. No i on stał się, i w pewnym sensie to też stało się takim trochę początkiem do tego, co zaczęło dziać się później. A co zaczęło dziać się później? No cóż. Tego na razie wam nie powiem. Ale tak, teraz, ale jako, że dotarliśmy już do końca roku 2014, to na tym skończymy ten odcinek. By w następnym przejść do już znacznie bardziej dynamicznych lat. Tak więc dziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka.